Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, mówcie najpierw pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Drodzy wierni, w miniony piątek, 4 lipca, minęła 100. rocznica śmierci błogosławionego Piera Giorgia Frassatiego, świeckiego studenta Politechniki w Turynie, który zmarł w wieku 24 lat na nieuleczalną wówczas chorobę Heinego Mediny. Błogosławiony Pier Giorgio był też przyjacielem naszego kraju. Był w latach 20. w Krakowie, w Katowicach, a ponadto jego siostra Luciana wyszła za mąż za polskiego dyplomatę Jana Gawrońskiego. Jak być może wiemy, jeszcze papież Franciszek zatwierdził kanonizację błogosławionego Piera Giorgia i ta kanonizacja miała się odbyć w lecie tego roku podczas spotkania młodzieży w Rzymie, ale zgodnie z prawem kościelnym tego typu decyzje papieża niezrealizowane zostają zawieszone w wypadku jego śmierci. Tak też było w tym przypadku i nowy papież Leon XIV potwierdził decyzję swojego poprzednika i kanonizacja błogosławionego Piera Giorgio ma się odbyć 7 września. Zygmunt Kubiak, polski pisarz i tłumacz, jeszcze 20 lat temu zebrał ponad 200 listów błogosławionego Piera Giorgia. Wydał je i możemy zauważyć, że im bliżej był rok śmierci, 1925, tym bardziej te listy przypominały dziennik duchowy, sprawy wiary, Sprawy duchowe wysuwały się na plan pierwszy w tej korespondencji. Między innymi napisał w roku śmierci, w roku 1925, że życie bez wiary i nieustannej walki o jej zachowanie, o rozwój, to nie jest życie. Rok 1925, w którym zmarł błogosławiony Pier Giorgio, był też w Kościele katolickim przeżywany jako rok święty, rok jubileuszowy, tak jak obecny, bieżący nasz rok. I w tym roku Pier Giorgio napisał do jednego z przyjaciół takie słowa: Nastał rok święty. Niegodne byłoby chowanie urazy. Wysyłam ci więc gałązkę oliwną, symbol tego pokoju, którego szukam wytrwale. Wytrwale szukał pokoju wewnętrznego, ale także pokoju z bliźnimi, w relacjach z bliźnimi. A swoje listy często kończył takim wezwaniem Pax Domini sit tecum, czyli pokój pański niech będzie z tobą. To częste odwoływanie się do daru pokoju, życzenie pokoju, wprowadzanie pokoju trochę nam się kojarzy z dzisiejszą Ewangelią, z tym pierwszym wezwaniem, jakie Pan Jezus dał wyznaczonym przez siebie uczniom. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. To jest takie pierwsze skojarzenie, ale nie jedyne. Siostra błogosławionego Piera Giorgia Luciana napisała kiedyś o nim książkę, którą zatytułowała Człowiek ośmiu błogosławieństw. To określenie przylgnęło do tej postaci, ale można powiedzieć, że <clears throat> realizował on wszystkie wymogi Ewangelii i także te, które dzisiaj usłyszeli w Ewangelii rozesłani przez Pana Jezusa uczniowie. A więc przechodzę do dzisiejszej Ewangelii. Jezus wyznaczył 72 uczniów innych niż 12 apostołów. Wysłał ich do tych miejscowości, do których zamierzał przyjść i dał im też konkretne wskazówki, jak się mają zachowywać, co mają robić. Zwróćmy uwagę na takie cztery wskazówki, które znajdujemy w dzisiejszej Ewangelii. Otóż po pierwsze, Pan Jezus kazał tym uczniom zwiastować pokój. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Tak jak mówiłem, błogosławiony Pier Giorgio bardzo zabiegał o ten wewnętrzny i zewnętrzny pokój. I może jeszcze raz przytoczę te słowa, które napisał w roku świętym, bo myślę, że one są warte też przemyślenia. Nastał rok święty i niegodne byłoby chowanie urazy. Wysyłam ci Symbol pokoju, którego szukam wytrwale. Za nami jest już pół roku, roku świętego, pielgrzymi nadziei i każdy z nas w swoim własnym sumieniu może sobie postawić pytanie i odpowiedź na to pytanie, czy ten rok cokolwiek zmienił w naszym życiu, czy mamy więcej pokoju wewnętrznego w nas, czy jest w nas więcej troski, aby było więcej pokoju pomiędzy nami, ponieważ nastał rok święty i niegodne byłoby chowanie urazy. To było pierwsze polecenie Pana Jezusa, wprowadzanie pokoju, zwiastowanie pokoju. Drugie polecenie, jakie dał 72 uczniom, dotyczyło po prostu ich obecności wśród ludzi. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, pozostańcie tam. A więc chodziło o budowanie jakiejś wspólnoty, relacji, do której to wspólnoty dopiero Pan Jezus miał przybyć. I znowu odwołam się do listów Piera Giorgia. Te listy pokazują, jak rozległe miał przyjaźnie, jak wielu miał przyjaciół i jak troszczył się o podtrzymywanie tych relacji, nawet wtedy, kiedy ci jego znajomi byli oddaleni od niego. Jest takie jedno zdanie, które napisał jeszcze jako nastolatek. Mianowicie pisał tak: niech nasze dusze ożywione łaską będą zjednoczone, nawet wtedy, gdy w świecie materialnym tak wielka przestrzeń nas rozdziela. Więc podkreślenie wagi duchowej łączności, którą nawiązujemy wtedy, kiedy żyjemy łaską. Niech nasze dusze ożywione łaską będą zjednoczone, nawet wtedy, gdy w świecie materialnym wielka przestrzeń nas rozdziela. Trzecie polecenie Pana Jezusa dotyczyło, tak moglibyśmy to nazwać, działania mocą Ducha Świętego. Jezus mówi konkretnie o jednym darze, nadzwyczajnym darze, w jaki wyposażył owych uczniów. Był to dar uzdrawiania. Gdy wejdziecie do jakiegoś miasta, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są. To był wyjątkowy dar. Każdy z nas otrzymuje inne dary, ale jakieś otrzymuje każdy. A w pierwszym liście do Koryntian święty Paweł napisał takie słowa: różne są dary łaski, ale ten sam Duch. Różne są też rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Wszystkim nam objawia się Duch poprzez swoje dary, ale dla wspólnego dobra.
I czwarte polecenie, niejako zwieńczenie wszystkich poprzednich, to jest zwiastowanie Królestwa Bożego. Mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Wiem, że od tego zdania Pan Jezus rozpoczął swoje publiczne nauczanie, a w czasach, kiedy żył błogosławiony, a wkrótce święty Pier Giorgio Frassati, to zdanie z Ewangelii o Królestwie Bożym, które się przybliżyło, to zdanie inspirowało wiele stowarzyszeń, wiele, wiele ruchów katolickich. W tym roku 1925 papież ustanowił święto Chrystusa Króla, a sam Pier Giorgio kończył swoje listy również takimi słowami: w górę serca, zawsze naprzód ku triumfowi Królestwa Chrystusowego. Mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Drodzy wierni, postawa pokoju, obecność wśród ludzi, działanie mocą otrzymanych darów duchowych i zwiastowanie Królestwa Bożego to takie cztery narzędzia, w które wyposażył Chrystus 72 uczniów, posyłając ich przed sobą. Tymi narzędziami posługiwał się także przed 100 laty błogosławiony, a wkrótce święty Pier Giorgio Frassati, wielu innych wyznawców i świadków wiary, a także każdy z nas jest wezwany do tego grona, do tego szerokiego grona uczniów Pana Jezusa i wezwany jest również do tego, by wnosić pokój, by ofiarować innym swą obecność, działać mocą darów Ducha Świętego i mówić o Królestwie Bożym, które się przybliżyło. Amen.